Dzień dobry. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Państwu nasz najnowszy produkt medyczny, jakim jest koncentrator tlenu MEDILIFE ARIA. MEDILIFE ARIA to profesjonalny koncentrator tlenu. Jest to urządzenie, którego założeniem jest dostarczanie pacjentowi powietrza, które jest wzbogacone w większą ilość tlenu. Powietrze, którym oddychamy, ma około 21% tlenu, natomiast powietrze skoncentrowane jest to powietrze, w którym został zaabsorbowany azot i wyprodukowano mieszankę zawierającą około 95,5% tlenu. MEDILIFE ARIA jest to urządzenie przydatne podczas leczenia chorób oddechowych, które jest zalecane przez lekarza specjalistę po uprzednim zbadaniu pacjenta. Koncentrator waży jedyne 15 kg. Jest stosunkowo mały oraz przenośny. Zamontowany jest na kółkach, które obracają się o 360 stopni. Po wyjęciu koncentratora z pudełka musimy wykonać następujące czynności. Po pierwsze, sprawdzamy, czy jest założony filtr powietrza. Filtr znajduje się w tylnej części urządzenia i aby dostać się do niego, należy wyciągnąć szufladę i sprawdzić, czy jest on nałożony na plastikowy element. Kolejnym krokiem jest założenie butelki na wodę. Butelkę wkładamy w przeznaczone do tego miejsce i napełniamy wodą destylowaną. Do butelki podłączamy zieloną rurkę, czyli kaniulę donosową. Następnym krokiem jest podłączenie do butelki białej rurki, którą następnie łączymy z koncentratorem z miejsca wylotu tlenu. Tak przygotowane urządzenie jest gotowe do pracy. Aby uruchomić urządzenie, podłączamy je do gniazdka. Następnie włączamy przycisk zasilający znajdujący się z tyłu koncentratora. Ostatnim krokiem jest włączenie urządzenia poprzez naciśnięcie włącznika znajdującego się na górze urządzenia nad wyświetlaczem. Przed założeniem kaniuli nosowej ustawiamy poziom strumienia tlenu. Zakres ten możemy ustawić od 0,5 do 5 litrów tlenu na minutę. Do ustawiania poziomu tlenu służy czarne pokrętło zamontowane z przodu urządzenia. Gdy urządzenie jest już przygotowane do pracy oraz mamy wybrane odpowiednie stężenie tlenu, możemy założyć kaniulę nosową i rozpocząć tlenoterapię. Na wyświetlaczu mamy dwa parametry. Po prawej stronie całkowity czas pracy urządzenia od nowości, natomiast po lewej stronie możemy ustawić sobie czas, przez jaki urządzenie będzie pracowało. Należy pamiętać, że czas tlenoterapii oraz zakres tlenu musi być uprzednio uzgodniony z lekarzem prowadzącym. Urządzenie posiada dodatkowo tryby ostrzegawcze. Po prawej stronie wyświetlacza mamy trzy diody. Dioda zielona oznacza, że urządzenie pracuje poprawnie i dostarcza odpowiednią ilość tlenu. Dioda pomarańczowa oznacza, że urządzenie pracuje w dolnej granicy poziomu tlenu. Dioda czerwona wraz z sygnałem alarmowym oznacza, że urządzenie działa niepoprawnie i należy zakończyć jego pracę.
Medilife Aria to koncentrator tlenu, dzięki któremu możemy stosować tlenoterapię z bardzo wysokim stężeniem tlenu, aż do 96%. Urządzenie jest przenośne oraz, co bardzo ważne, generuje niewielki hałas na poziomie poniżej 48 dB. Można go więc używać w każdym pomieszczeniu. Dziękuję Państwu za uwagę i po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę mobimedcompl oraz do kontaktu telefonicznego z naszą firmą. Do zobaczenia w następnym odcinku.